Zaczniemy od przygotowania owoców w żelu. I tak, trzysta gram y, mrożonych malin. Mogą być świeże, jeśli będzie sezon. Y, dwie łyżki cukru. Łyżeczkę mączki ziemniaczanej ja rozpuściłam w łyżce wody. I półtorej łyżeczki żelatyny rozpuszczonej w trzech y, łyżkach wody. Żelatynę mamy już napęczniałą. Możemy się zabierać. Na gaz wrzucamy dwie trzecie malin i zasypujemy cukrem. I czekamy, aż się zrobi taka papka. Dodajemy pozostałą część malin. Delikatnie mieszamy, żeby nie rozwalić też ich. Czekamy, aż się zagotują, żeby maliny się rozmroziły. Wlewamy mączkę ziemniaczaną i zagotowujemy. Mieszamy. Powstanie kisiel. Wyłączamy gaz. Następnie wrzucamy żelatynę, ale zdejmiemy z ognia i mieszamy, żeby żelatyna się rozpuściła. Tak przygotowane owoce pozostawiamy do wystygnięcia. Teraz przygotujemy krem karmelowy. Potrzebujemy pół litra śmietanki, trzydzieści sześć procent najlepiej, dwieście pięćdziesiąt gram mascarpone, serek oraz solony karmel własnej roboty. Link do niego znajdziecie w opisie. Będą to trzy cztery łyżki. W misce umieszczam śmietankę i ubijam. Śmietana nam trochę zgęstnieje, dodajemy serek i ubijamy dalej. Śmietana jest ubita. Teraz będziemy dodawać łyżka po łyżce karmel.
I dalej miksować. Krem mamy gotowy. Wstawiamy do lodówki i chłodzimy. Link z przepisem na biszkopt w opisie filmu. Przystępujemy do składania tortu. Górę tortu wkładamy tą górą do spodu, do naszej tortownicy. Troszkę zaciskamy i nasączamy. Ja mam akurat tu czarną herbatę aromatyzowaną wiśnią i migdałem. Do tego dodałam trochę soku z cytryny. Nasączamy i nakładamy połowę kremu. Na krem kładziemy nasze, połowę naszych malin. Przykrywamy środkowym. Nasączamy i kładziemy resztę kremu. Ostatnią część biszkoptu namaczamy od środka. I to, co było naszym spodem, musi się znaleźć na górze. Wtedy jest najrówniejsze. Dociskamy i wstawiamy do lodówki. Będziemy robić krem maślany na bazie szwajcarskiej. Potrzebujemy pięć białek, trzysta gram cukru, dwie paczki masła, czyli to jest czterysta gram. No i szczypta soli. Na garnek z gotującą się wodą kładziemy miskę, tak żeby nie dotykała wody. Miska musi być metalowa bądź szklana. I przelewamy białka.
Dodajemy cukier i szczyptę soli. Mieszamy, lekko ubijając. Muszą się podgrzewać i cukier musi się rozpuścić. Cukier jest drobny. Sprawdzamy, czy pod palcami nie czuć grudek cukru. Jeśli nie czuć, to jeszcze chwilę czekamy, żeby to osiągnęło temperaturę sześćdziesięciu stopni. I przelewamy do chłodnej miski. Możemy przejść do ubijania białek na sztywną pianę. Gdy pianę mamy ubitą, zmieniamy mieszadło miksera na takie bardziej mieszające i dodajemy po, ma-, po łyżce masła, mieszamy. Po wkręceniu masła będzie wydawało nam się, że krem się waży. Nie przejmujcie się tym, tylko kręćcie dalej. Każde odstanie dłuższe kremu bądź trzymanie go w lodówce też powoduje ważenie. Trzeba ponownie zmiksować masę. Za pomocą noża będziemy wykrajać tort z tortownicy. Następnie położymy warstwy kremu maślanego. Pierwszą warstwę, później schłodzimy i na schłodzoną warstwę położymy drugą.